Różnie to bywa w życiu, jak wiecie. Jeden jest zdrowy, drugi chory, jeden umiera, drugi się rodzi, więc te, te, te uczucia nami bardzo tak skaczą, ale chodzi o to, żeby jednak umieć wyrównać, zrozumieć życie, czym jest śmierć, czy są narodziny, do, do czego dążymy i wtedy nasze uczucia będą wyważone mimo wszystko. Nawet y, może, mogą być jakieś tam niepowodzenia, ale ufamy Bogu, że, że ostatecznie On wygra. Czasami się wydaje, że już nic nie można zrobić, tak jest ciężko. Ale starać się w tym wszystkim też zaufać. Być do końca wiernym wewnętrznie, tutaj w sercu, ideą, idei boskości, o której nawet Platon mówił. Wszyscy starożytni filozofowie byli bardzo pobożni. Wierzyli w jakąś moc, w ideę, w Boga. Nasi współcześni filozofowie to już w ogóle karykatura po prostu. To nie jest filozofia, tylko karykatura. Jak coś czytasz, w ogóle tego nawet nie rozumiesz, co on tam mówi. Natomiast tamci to mówili do ludzi i rozumieli to. Więc to jest ważne, żeby chcieć roz, rozwikłać sobie własne życie. Skąd ono, nie, skąd ono się wzięło? To są takie podstawowe filozoficzne pytania. Skąd ono się, się wzięło? Dlaczego takie jest, a nie inne? I próbować to rozwiązywać, te węzły ludzkich spraw. Ojciec Pio nam w tym wszystkim pomógł, bo pokazał tą drogę, która właściwie ona jest, od początku ona była tak naprawdę, tylko że zakryta jest, całkowicie zakryta do dzisiaj. Kościół zamknął wszystko. No i ja właśnie o tych wszystkich sprawach mówię yy, takim prostym językiem, ale dogłębnym. Dlatego mówię, że mówię, o, mówię yy, dlaczego mnie Żydzi też zaatakowali, jakaś grupa. No bo jak ja mówię o Starym Testamencie, że trzeba o nim zapomnieć, że to jest niepotrzebne, Ojciec Pio nam to mówił, żeby jak najszybciej zapomnieć o Starym Testamencie, no to ich to boli. Bo to jest jakaś tak wymyślona ich historia, oni dzięki temu funkcjonują i dalej uważają się za naród wybrany. Potem Kościół też przecież, ja mówię o Kościele, więc oni też atakują kościółkowi ludzie, kapłani czy biskupi, czy tam ktoś ogląda, zawsze te łapki są w dół, to są właśnie ci ludzie, którzy nie są prawdziwymi Słowianami, tylko pseudosłowianami. Chcieliby, ale nie potrafią. Nie potrafią się yy, ogarnąć i zrozumieć historię świata. Nie chcą nawet tego przyjmować. To wolą tak być ta, takimi fanatykami, dewotami takimi kościółkowymi. No i ja też o tym mówię, o tym kościele, że, że Jezus mówi o kościele zupełnie innym, o kościele serca, o miłości, przebaczeniu, a nie o kościele z cegły. No i ja to też podjąłem ten temat o, o tych sakramentach, o tym wszystkim, jak to zmanipulowali już zaraz na samym początku i Konstantyn potem to podjął dalej, oczywiście te wszystkie wyprawy krzyżowe i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy ci, którzy podskakiwali, to ich tłamsili. Ci, którzy się nie zgadzali na to, że Jezus jest Bogiem, przecież byli tacy, nie? Chrześcijanie oczywiście. Arianie, Katarzy, to wszystko... Oni się nie zgadzali z tym, z papieżem, bo on, papież miał władzę, wszelaką władzę, militarną i taką, więc z wszystkimi się rozprawiał po kolei. No i dzięki temu zyskiwał, zyskiwał i to się Kościół tak rozrósł. Ale pierwociny były całkiem inne. Ja o tym też mówię, więc Kościół też mnie atakuje. No i oczywiście atakują mnie trzecia grupa, no, homoseksualiści. Bo ja mówiłem, że siedemdziesiąt procent homoseksualistów to jest moda dzisiaj. Oczywiście ja, ja to podtrzymuję. Połowa z tych trzydziestu, które została, to, to, jest, to są nawyki, przyzwyczajenia i, i pieniądze z tego ogromne. A z tego, co zostało, te piętnaście procent to można leczyć, bo to można leczyć, ale dopiero z, a z tych piętnastu, parę procent to naprawdę są ludzie, którzy już się nie dają wyleczyć, mają takie, takie już fizyczne i psychiczne i mm, dolegliwości, że czują się jakby jednym i drugim, nie wiedzą do końca czym, czym jest, czym, czym są. Ale tacy zdrowi ludzie, jak widać, tacy homoseksualiści, to oni po prostu to wpadli w modę, tak samo jak piosenkarze. Freddie Mercury przecież miał ten sam problem. Nie był homoseksualistą, ale już wszystkiego skosztował, miał ogromną ilość pieniędzy, pięknie śpiewał. No to jeszcze spróbował tego. George Michael tak samo, to po prostu moda. No już nie, nie wiedzieli co, z czym, z czym już, co jeszcze się, czym się jeszcze ekscytować, to jeszcze tego spróbowali. No i, no i oczywiście jeden i drugi się zarazili i poumie, poumierali z tego powodu też między innymi. Czyli to, jak widać, nie pasuje jedno do drugiego. Tylko kobieta i mężczyzna pasują do siebie, a reszt, to ta sama płeć to jest skrzywienie, jak już mówię. Poprzez modę, poprzez ideologię, poprzez wolność, którą... No wolność musi być, no ale, ale ta wolność nie zawsze przynosi korzyści. No i na tym to polega. No ale tak to już było od wieków idzie i dlatego Trudna sytuacja. Ja, jak ja powiedziałem też, że, że homoseksualiści, to mi ojciec powiedział, nawet wśród apostołów byli. Jezus to rozumiał. No ale tam może nie tyle była moda, ile tam, nie wiem, brak kobiet albo coś takiego. Tak jak dzisiaj, dzisiaj są księża, którzy się nie żenią, no to jest problem, nie? Kiedyś tam całe seminarium to byli sami, same pedały, że tak powiem, no bo no bez kobiet, no to jak? No gdzie oni się mają wyżyć, no? Jest problem, jest. Dlatego celibat powinien być zniesiony wbrew tym, co różni biskupi mówią, bo to przecież wiadomo, biskupi się kiedyś żenili. No i nie było problemów. No to oni też troszkę tak atakują, więc Żydzi, Kościół i homoseksualiści siedli na mój kanał. No to tak jest, jak jest. Nic na to nie poradzę. To są, oczywiście YouTube to jest prywatna firma i oni sobie mogą robić co chcą. To nie jest jakaś państwowa czy jakieś tam społeczne. Oni wymyślają różne rzeczy i zarabiają pieniądze na, na tym wszystkim, ogromne pieniądze na reklamach. Kościół to też połowę kapłanów i, i biskupów to przecież nie, nie są Słowianie, przecież o tym wiadomo, nie? Po wojnie bardzo szybko się przechrzcili i uciekali przed Niemcami, przed tym wszystkim, właśnie idąc do klasztorów, do, na, na różne stanowiska. No ale to nie trzeba ich osądzać. Ja ich nie osądzam absolutnie, tylko po co się ukrywać i takie rzeczy robić. Jak się jest takim, to trzeba się przyznać i nie ma problemu. No ale widocznie takim wygodniej i bronią swoich ideologii. Ale to nie jest istotne, my i tak będziemy robić swoje. Ja tylko mówię, dlaczego tak się dzieje. No. Ale niech się dzieje, widocznie tak ma być. Takie, takie trudności muszą być, żeby jeszcze bardziej zobaczyć, gdzie jest prawda. Tak jak wczoraj y, mówiłem o tym, o tych mieczach. Bardzo fajne było to powiedziane. Miecz to jest ten miecz prawdy, rozcina plewy, od, odrzuca plewy od, od zboża. No teraz może wam jeszcze powiem właśnie znaczy, y, symbol dwunastu gwiazd, y, dwunastu gwiazd Unii Europejskiej. Taki prawdziwy, tak, tak jak jest naprawdę, skąd to się wzięło, taka jest ta idea. Takie są symbole tych gwiazd. Czyli dwanaście gwiazd jest na, na tych flagach i tam na, na tym budynku. Symbol to jest przede wszystkim pierwsza, pierwszy symbol, jaki jest, tych dwanaście gwiazd, to jest plemio, dwanaście plemion Izraela. To nie jest tylko Matki Boskie tam wymyślili. Nie, to jest pierwsze, to jest dwanaście plemion Izraela. Drugie to jest dwanaście bogów greckich. To te gwiazdki właśnie. Trzecie to są miesiące. dwanaście miesięcy. Czwarte dwanaście, dwanaście godzin.
I na końcu jest dwanaście apost- dwunastu apostołów. Taka jest definicja, yy, definicja gwiazd Unii Europejskiej. Na pierwszym miejscu dwanaście plemion Izraela. No to widzicie, kto rządzi, kto rządzi Unią Europejską. To przecież wiadomo, kto zakładał. Po to to było założone, żeby, żeby mieć dalej władzę i, i tylko oni rządzą jakby w tle. <clears throat> W tle rządzą. No ale dlatego się czepiają Polski i tak dalej, i tak dalej. Ale nie wygrają. Faustyna mówiła, że nie wygrają. Ojciec zresztą też mówił, że Polska ocaleje. Tylko próbują, cały czas próbują, ale nie wiedzą, że, że i tak przegrali już. Już przegrani są, ale próbują cały czas. Putin też próbował, ale mu troszeczkę międzynarodowa opinia yy, przytarła noska. Nie udało mu się. Myślał, że, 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 że będą wszyscy staną murem za jego kłamstwami. No nie, nie udało się. Jak mówiłem, naród rosyjski jest piękny, bo to są Słowianie, ale rządzących to mają imperialne myślenie. Polacy, Lechici nigdy tacy nie byli, chociaż byli potężni. Od morza do morza by, było. Przecież jeszcze w średniowieczu Polska była w tej Unii, w tym wszystkim było od morza do morza. No i Lechici byli naprawdę wielkim, wielką i szlachetni, i wielką mieli taką y, duchową prezencję. Nie chcieli żadnej religii, tylko właśnie swoją. Słowiańszczyzna jest naprawdę piękna, no ale Kościół ją zniszczył razem z Niemcami, wszystko niszczyli. Słowiaństwo, żeby śladu nie było po tych, dlatego palili, rozwalali wszystkie symbole, zamieniali i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zostało zniszczone. No ale to wina Kościoła. No, więc ja już mówiłem o korzonkach, jak bardzo dobrze się akupresurą leczy korzonki. Idealnie, bo ból to jest zastój w organizmie, zastój energetyczny w organizmie. I Chińczycy bardzo dobrze o tym wiedzą i wiedzą, jak, jakie punkty przycisnąć, żeby uruchomić dalej mm, tą energię, która znajdzie sobie inną dróżkę i przestanie boleć. Ja strasznie dużo cierpiałem na korzonkę. O Jezu, jak mnie bolały, bo jeszcze źle się odżywiałem, nie miałem tych wszystkich <clears throat> mikroelementów, a one są wszystkie w jajkach, jak mówię, w żółtkach szczególnie, więc się powinno jeść sporo tych jajek dziennie, co najmniej tam dwa to minimum, ale dwa, cztery, sześć, osiem, ile co ja przez wiele lat jadłem po dziesięć jajek. I, w to, i szybko mnie to po prostu yy, No szybko jak szybko, szybko, tylko że ja potem dalej jadłem, nie? Żeby się utrzymać przy tym zdrowiu. Więc wszystko się mi ustabilizowało. Ja też, jak już mówiłem, stawy mi tak siadały, że wszystko bolało. Ile jak się schylony chodziłem, a korzonki, ja się z-, z-, przekręciłem, to już tak zostawałem w takiej pozycji, strasznie cierpiałem na korzonki. I dopiero mm, akupresura zacząłem stosować i przeciwbólowo działa. I w tydzień, bo jak normalnie to korzonki mnie trzymały miesiąc, dwa nieraz. A tak to w tydzień odpowiednie punkty trzeba przyciskać. Są te punkty na pośladkach, w środku pośladków. Jak są, jak jest, jak jest miednica i, i noga, ten przegub, to w tym miejscu tam na pośladku od tyłu. Trzeba znaleźć ten punkt, on jest bolesny. Z jednej strony, z drugiej strony przyciskać. Potem przyciskać, tak stymulować, masować, nie? Głęboko tam trzeba się dobijać, bo tam w pupie to jest dość, na pośladku, na środku to jest ciężko, ale można. Ja tak cały czas robiłem, kilkanaście, kilka razy dziennie i szybko mnie. To nawet działa przeciwbólowo, jak się tam przyciśnie dobrze, to przez najbliższy tam krótki czas to nie boli, w ogóle korzonki nie bolą. Potem wraca, ale to trzeba często. Potem, jak mówię, jak się stanie na baczność, to tym palcem na baczność, to jest ten naj, najdłuższy palec, na baczność wokół siebie ręce, przy sobie, przy sobie ręce i tam, gdzie się trafi tym palcem na zewnętrznej stronie ud, przyciskać. Tam są też te punkty energetyczne, bo to meridiany tam przepływają, prze, przechodzą. Potem pod kolanem, dwa punkty pod kolanem, tam jak się zegnie pod rzepką, z drugiej strony, czyli jak jest kolano tutaj, to pod, to tu, tutaj, tutaj, pod drugiej stronie, od, od wewnętrznej strony tam są takie dwa punkty, się przyciska i, i dwa punkty za kostka, znaczy jeden punkt za kostką. Jak jest kostka u nogi, tam przy stopie, to tu jest ta kostka, załóżmy, nie? To pod nią, to jest taki punkt, tam trzeba pod tą kostką też. I tak kilka razy dziennie to robić <clears throat> przez dwie trzy minuty i puści ból. Naprawdę jest to sprawdzone na sto procent. Chińczycy o tym wiedzą. Więc naszym zadaniem jest system miłości. Zmienić świat poprzez system miłości, bo tym systemem miłości zaraził nas Jezus przede wszystkim, bo On ten system miłości przyniósł z nieba i zde- zdefiniował go w dwóch przykazaniach tak naprawdę. W przykazaniu miłości Boga i bliźniego. I to jest ten system miłości, o którym wszyscy pozapominali. Filozofowie zapomnieli, politycy zapomnieli, edukacja, nauczyciele zapomnieli, Kościół zapomniał i wszystkie religie zapomniały. Hm. Muzułmanizm też zapomniał, nawet buddyści zapomnieli. Nie wszyscy oczywiście. Że miłość jest najważniejsza. Niektórzy tam mówią, że nie, nie miłość, bo jeszcze jest coś wyższego niż miłość. No to co jest wyższego niż miłość?
Fantazja może czyjaś jest wyższa, ale miłość jest naj, najwyższa. Nie ma rzeczy większej, bo wszystko jest w miłości. Bóg jest miłością, no to nawet ta, ta skrzywiona Biblia o tym mówi, że Bóg jest miłością. Tam parę zdań jest dobrych, oczywiście, że tak. <clears throat> Jezus powiedział, przyjdą po mnie, co większe rzeczy będą czynić niż ja. Jezus był istotą, która zeszła z nieba razem z Marią, aniołowie z nieba. A politycy żydowscy uczynili go Bogiem wszechświata. Kościół później, oczywiście cesarze, wszyscy, wszyscy biskupi, kardynałowie i Watykan, wszystko potem to po kolei szło i już go tak umocnili, że już nie da się tego inaczej spojrzeć na niego. No i dobrze, może tak, tak dla wielu jest bardzo dobrze. Maria również była aniołem, na równi z Jezusem i nami, bo wszystkich Bóg stworzył podobnych do siebie. Duszę nam stworzył wszystkim. Tylko że Jezus i Maria nigdy nie, nie wyszli z nieba. I to jest ten problem. Ojca właśnie pytałem, że oni nigdy z nieba nie wyszli. Znaczy urodzili się na ziemi, w tym sensie wyszli na ziemię, żeby pomagać, ale, ale żeby stwarzać kosmos, to nie. Nie wyszli z nieba, by stwarzać prywatne galaktyki materialne, jak to my zrobiliśmy. I teraz na szczęście powoli się z tej Odysei wycofujemy, by powrócić tam, o czym opowiadał Jezus. Ale najistotniejszych przemyśleń Jezusa nawet nie spisano. Coś tam próbowano zmontować przy udziale egzegetów i biblistów, ale to nie to. Jezus to zupełnie coś innego niż nauki Kościoła ze swoimi dogmatami i morałami. By się zbliżyć do Jezusa, Kościół bardzo musiałby się zmienić, stać się ciepły, bezteologiczny, bezpoglądowy, nastawiony na miłość bliźniego i nic więcej. Tylko miłość osobista zbawia. I to Ojciec nam mówił, i Jezus to samo mówił. No. Macie spłacić do ostatniego szelążka, więc musimy sami spłacać swoje długi, swoje problemy. Owszem, Jezus przyniósł, otworzył drogę, otworzył wiedzę, otworzył, otworzył wiedzę przede wszystkim i otworzył wiedzę na miłość, na, na Królestwo Niebieskie, bo Bóg jakby pierwszy podał rękę wszystkim aniołom, to Ojciec mówił. Pierwszy podał zaraz po wyjściu, to miliardy, miliardy, miliardy lat temu już się zaczęło zbawienie i cały czas aniołowie wracają. Niektórzy wracają. Do dzisiaj Jezus był takim przypomnieniem kolejnym, że Bóg podał pierwszy rękę i poprzez miłość możemy wrócić. To jest proste przecież, no nie trzeba tutaj wielkiej filozofii do tego. Że Jezus był jednym z nich, synów światłości.
Tylko miłość osobista zbawia. Nikt za nas nie będzie kochał. No jak? Czy ktoś może być zbawiony, jak nie ma miłości? No jak? Może nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, do wyższego życia, jeśli on krzywdzi tylko i nic innego nie umie. Bo się nie nauczył. Bo miłości trzeba się uczyć też. Mamy ją wpisaną, ale mamy też wpisaną wolność. Możemy z tą miłością wszystko robić. Jak już mówiłem, od nienawiści, od miłości do nienawiści tylko krok. To jest ta sama energia. Jeśli podejmiemy miłość i z miłością będziemy wszystko robić, to gra. Wtedy możemy rządzić, możemy być premierami, królami, prezydentami, byle się trzymać mocno Boga. To jest najważniejsze. Ale nie religii, tylko Boga. Religia to spalona sprawa. Boga i duchowości, wewnętrznej duchowości. Jezusa się trzymać. Ale nie tego kościółkowego. Trzeba wyjść poza reguły. Owszem, możemy sobie chodzić do kościoła, już tu mówiłem, nie ma problemu. Ale trzeba spojrzeć szerzej, głębiej i wyżej na to wszystko. Dlatego Kościół upadł. Ojciec mówi, upadł. On właściwie od początku upadł. Bo już był źle skonstruowany. Już zrobili mu mm, takie różne przepisy ograniczające, jak w partii po prostu. Taki kodeks partyjny, to jest Kościół. <clears throat> Prawo kanoniczne sobie wymyślili, różne rzeczy sobie powymyślali, struktury porobili. No i teraz mają władzę nad ludźmi. I nie do ruszenia są. Ale możemy ich złamać miłością. Niezależną miłością od, od Kościoła. Bo Bóg jest niezależny od Kościoła, On nie uznaje żadnej religii, to ludzie sobie wymyślili religię. I mówią, że to od Boga jest. Każdy prorok to mówi, że jest od Boga, że on zakłada religię, Mahomet i inni to samo, że wszyscy od Boga, tak, od Boga. Ciekawe którego. Bóg nie toleruje, nie lubi, znaczy toleruje, ale nie lubi żadnej religii. No jakby to było, żeby tylko katolicką lubił, a taką, taką szamanów już nie lubił, albo jakichś takich religii, jakichś takich wyznań z buszu to by nie lubił? Tam też uważają, że Bóg im ich natchnął. No i to co? Tylko naszą by lubił, tamtych już nie. Tamtych spalić, najlepiej w, powiesić na tych drzewach i niech sobie tam wiszą. <laughs> No, no pomyślmy, że przecież to jest śmieszne, nie? Tu chodzi zupełnie o coś innego. Miłość, tylko miłość osobista zbawia. Nikt za nas nie będzie kochał. Sami musimy to czynić. I Jezus tu nic nie pomoże.
Co najwyżej możemy od niego brać przykład, kiedy siadał z celnikami, cudzołożnicami, pił i jadł z nimi, rozmawiał, by im przybliżyć cel. Taki był Jezus. Szedł do każdego, nie bał się. A jogowie niektórzy, czy kapłani, kardynałowie, biskupi to już w ogóle kiedyś ojciec mi też to powiedział, że oni nie wychodzą. Pyszni są, nie wiedzą, co ze sobą zrobić biskupi. Tylko tymi pierścieniami przekręcają na palcu i nie wychodzą do żadnych ludzi. Tylko tam jak jest impreza, to idą do kościoła i potem wracają i, i to wszystko. To za mało, niestety. Jezus opowiadał im o wielkich i wspaniałych rzeczach, przekonywał i dawał nadzieję, że to oni wyprzedzą wszystkich uczniów i kapłanów żydowskich do Królestwa Niebieskiego. I teraz w cudzysłowie. Należy brać przykład z postaw Jezusa, nawet gdybyś przyjął sto tysięcy komunii, nic ci to nie da. Słowa Ojca Pio. Takie mi powiedział. W Nowej Hucie na rozmowach. Szokujące, nie? Sam co dzień wtedy przyjmowałem komunię na mszy. Miłość, wtedy jak mi to ojciec mówi, to przecież sam przyjmowałem co dzień tą komunię i starałem się kochać też. Byłem taki sam jak teraz przecież. A jednak ojciec mi to powiedział, że nawet gdybyś przyjął sto tysięcy komunii, to i tak to ci nic nie da. Miłość i przebaczenie się liczy, a nie ilość zjedzonego chleba i wypitego wina przy ołtarzu. Trzeba to wszystko odczarować dla dewociarskich kapłanów, teologów, profesorów, habilitantów kościelnych. Będzie to bardzo trudne do przełknięcia. A kto komu obiecał, że życie ducha na ziemi będzie łatwe? Kościół poszedł po bandzie przez wieki. Będzie musiał się z tego wycofać i wycofa się. Kwestia czasu. Nawet reinkarnację przyjmie, jak ojciec Pio mi powiedział. I tak będzie. I tak będzie. Przyjmie reinkarnację z powrotem, bo była. Ale oni to ukrywają oczywiście. Wszystko ukrywają, bo reinkarnacja odebrałaby im władzę. I tu jest cały szkopuł właśnie. Oczywiście zaraz spowiedzi by nie było i tak dalej, bo przecież każdy by, nie byłoby tego czyśćca, tego piekła, to wszystko by odpadło, więc oni się boją tej reinkarnacji, ale, ale przyjmą z powrotem, ja im troszkę też w tym pomogę, bo mi ojciec tak kiedyś mówił. <laughs> Już im pomagam, dlatego te łapki w dół dają wszyscy i dlatego blokują mi kanał. Jak mówię, ale to, to wiele grup, między innymi właśnie Kościół.
Nawet dzieci Ojca Pio też łapki w dół dają. Przecież nas, Sławka, zaatakowały dzieci Ojca Pio, które nic nie wiedzą, nie mają zielonego pojęcia, co się dzieje we wszechświecie i jaki jest prawda, jaka jest prawda. No ale ojciec potrafił rozmawiać nawet na rozmowach z, z takimi osobami, które nie przyjmą na przykład reinkarnacji w życiu. Może zgorszą się. Ale <laughs> tylko niektórym Ojciec Pio mówił to, bo byli gotowi na rozmowę o tych sprawach. I każdemu troszeczkę inaczej mówił, dostosowywał się do jego potrzeb, do jego wnętrza, do jego umysłu. No i nieraz mówił, żebym się tym na razie nie dzielił z innymi, bo, se, bo będzie dużo kłopotów, będę miał kłopoty z tego powodu. To jeszcze kiedyś, kiedyś mi tak mówił. Nic przed papieżem. Ale teraz to już mogę, no bo kiedy? Po śmierci będę mówił? Po śmierci to już nie będę miał głosu. Ojciec tak kazał i tak tego uczył. I każdego zrozumiał. Nawet tych, którzy przychodzili, nie wiedzieli nic, ale on rozmawiał z nim, bo mieli tą wiarę. Rozmawiał z nimi. I oni będą się teraz kłócić z nami, no ale wiedział, no taki ojciec był. Nikogo nie odrzucał, nikogo nie złamał, tego, tego, tego ognia, tego knota nie zdmuchnął nikomu. Jak miał takie przeświadczenie, to z tym go zostawiał, ale jak sam już później do czegoś dochodził, to ojciec więcej już mówił. Tak to było na tych rozmowach i dlatego nie dziwcie się, że czasami gdzieś tam w czymś się różnimy, ja i Sławek. To nie ma znaczenia, bo taki był cykl, taka była edukacja Ojca Pio. W pewnych okresach każdy miał troszeczkę inny czas, inne przyzwyczajenia, inną edukację od dziecka i każdy to tak to rozumiał. Mnie bardzo szybko to łatwo szło do przodu, tak jak Ludwikowi zresztą, innym gorzej to idzie. No ale niektórzy przeskoczą nas jeszcze, zobaczy, <laughs> zobaczycie, jak się im pootwiera wszystko w głowach to i w sercu. Pracuję nad tym wszystkim, żeby, żeby się spełniło dzieło Ojca Pio i żeby Polska stała się duchowa. Nie kościelna, a duchowa. I o to nam chodzi przede wszystkim. Przynajmniej część, żeby poszła, żeby szybciej się zbawiali. Tak jak ojciec mówi, że możesz pomóc wielu osobom, wy tak samo zresztą możecie pomóc wielu osobom, ale choćbyś pomógł tylko jednej osobie, ojciec mi mówił, to już jest bardzo, bardzo dużo. Jednej duszy, gdybyś pomógł, to jest bardzo dużo, a możesz pomóc wielu. I to samo dotyczy was. Wiecie już dużo, rozumiecie już dużo. Niektórzy od początku są ze mną, więc wiedzą, można tą wiedzę jakoś tam przekazać, ale jak nie czujecie się na siłach czy coś, jak ktoś jest taki oportunistyczny, to musicie troszeczkę uważać, żeby sobie tam mm, nic na siłę, tak jak ojciec mówi. Bardziej jak ktoś prosi, chce, otworzy się, to wtedy, a jak na siłę, to nie. Na siłę to mogę ja. Już na tyle jestem silny. Dzięki serdeczne.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.